Cześć kochani, witam wszystkich, Kinga z tej strony, kanał MrsGarden. Moi drodzy, w dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak wybudzać jaskry z ich zimowego snu. Ponieważ jaskry potrzebują dziewięćdziesięciu dni od posadzenia do kwitnienia, jest to już najwyższa pora, żeby zacząć je wybudzać, żeby zakwitły nam na początku lata. A poza tym odpowiem dzisiaj na bardzo ważne pytanie, czy mogę swoje jaskry przezimować w ogrodzie? Zapraszam. Ja swoje jaskry wybudzam jesienią oraz sadzę na moich rabatach jesienią, ponieważ jaskry sadzone jesienią, które zimują na rabatach, kwitną lepiej oraz bujniej. Ale zdaję sobie sprawę z tego, że nie wszyscy w Polsce mieszkają w takiej strefie, gdzie mogą sobie na to pozwolić. Dlatego poczekałam z tym procesem do wiosny, żeby pokazać Wam, jak to się robi. A więc, co nam dzisiaj będzie potrzebne? Będzie potrzebny nam jakiś płytki pojemnik. Ja używam do tego tacki do wysiewu, która już w tym roku mi nie będzie potrzebna. Chodzi o to, żeby ten pojemnik nie był za wysoki, bo on musi tylko pomieścić naszą bulwę jaskra i żebyśmy tylko ją lekko przykryli ziemią, nic więcej. Możecie użyć jakiejś płytkiej doniczki czy jakiegoś opakowania po cieście. Wszystko, co nie jest za bardzo głębokie. Będziemy potrzebowali oczywiście naszych bulw jaskrów, które przychodzą do nas w takim zasuszonym stanie i zaraz Wam powiem, co dalej z nimi zrobić. No i oczywiście ziemia. Ziemia nie musi być jakaś specjalna, ja używam zwykłej ziemi do doniczek. A więc nasz proces wybudzania jaskrów zaczynamy od nawodnienia naszych bulw. Ponieważ bulwy przychodzą do nas w takim zasuszonym stanie, one wyglądają jak takie zasuszone pajączki. Możecie tutaj sobie zobaczyć. A nam potrzebne jest to, żeby wyglądały tak. Widzicie różnicę, nie? A więc zaczynamy wybudzanie naszych jaskrów od ich namoczenia. Potrzebujemy do tego miski z najlepiej ciepłą wodą i namaczamy je przez trzy do czterech godzin. Starajmy się nie robić tego dłużej, ponieważ wtedy nasze jaskry mogą zacząć gnić, jeśli wsadzimy je do ziemi. Podczas tych trzech godzin, ja je moczyłam dokładnie cztery godziny, od czasu do czasu przychodziłam i mieszałam je łyżką, żeby napowietrzać wodę. Jest to bardzo ważny proces, żeby po prostu te nasze jaskry miały jak najlepszą system wentylacji oraz powietrza w tej wodzie. I właśnie takie zalecenia najczęściej możemy usłyszeć od profesjonalnych hodowców kwiatów. Oni to w ogóle zalecają te bulwy jaskrów zostawić pod bieżącą wodą, która po prostu będzie się wylewać, ale ja uważam, że to lekka przesada. Doskonale sobie radzę z miską pełną wody, po prostu raz na pół godziny przechodzę i mieszam to wszystko łyżką. Kiedy już mamy nasze bulwy jaskrów super namoczone, to wtedy możemy przystąpić do tego głównego procesu wybudzania. Wypełniamy naszą tackę ziemią.
Moja tacka już jest pełna. Taka ważna rzecz, o której zapomniałam, oczywiście tacka czy jakiekolwiek naczynie, w którym to robimy, musi mieć dziury odpływowe. Pamiętajmy, nie chcemy, żeby nasze bulwy jaskrów zgniły. W tym momencie biorę moje jaskry i układam je tymi takimi paluszkami do dołu. Pamiętajcie, teraz Wam pokażę na takiej większej. O, mamy tutaj bulwę i tą częścią do dołu, tą do góry, ponieważ tu będą wyrastały liście oraz kwiaty. W tym momencie odległość między nimi nie jest ważna, ponieważ my je w tym momencie wybudzamy. One wylądują na naszych rabatach i wtedy będziemy się <laughs> martwili o odległość. A ja teraz po prostu staram się umieścić jak największą ilość bulw w tej tacce. Jeśli na tym etapie już wyczuwamy, że która z naszych bulw jest za miękka, możemy się jej pozbyć. Delikatnie, żebyśmy nie połamali im odnóżek bulw. Chciałam powiedzieć korzonków, ale one korzonki dopiero będą wypuszczać. Na tej tacce udało mi się zmieścić jakieś pięćdziesiąt bulw jaskrów i w tym momencie przykrywamy je ziemią, ale tylko na tyle, żeby ta ziemia je przykryła. One nie muszą być za głęboko, jeszcze nie na tym etapie. Takie jaskry już opatulone ziemią w tym momencie podlewamy. Ja nie zrobię tego w tym momencie, ponieważ ta tacka ma dziurki i zaleje mi cały stolik, więc zrobię to po nakręceniu tego wideo. Co dalej? Ustawiamy nasze tacki z jaskrami w jasnym oraz chłodnym miejscu. Chłodnym to oznacza od czterech do dziesięciu stopni. Po siedmiu dniach możecie przyjść i sprawdzić Wasze jaskry, czy któreś nie gniją. Jeśli zauważycie gnicie, wtedy po prostu usuńcie taką bulwę. Po czternastu dniach sprawdźcie, czy Wasze jaskry zaczynają mieć korzonki. Korzonki będą wyglądały tak jak takie białe niteczki wystające z tych ramion y, naszych bulw jaskrów. Jeśli już po czternastu dniach zobaczycie, że mają korzonki i nie spodziewacie się w najbliższym czasie dużych minus-, minusowych temperatur, możecie już je spokojnie sadzić na rabaty. Dużych minusowych temperatur mam na myśli poniżej pięciu stopni przez dłuższy okres czasu, a więc sprawdźcie swoją pogodę długoterminową. Jeśli nadal będziecie mieli większe przymrozki, to taką tacę z wybudzonymi jaskrami spokojnie możecie przetrzymywać nadal w tym chłodnym miejscu i przeczekać mrozy i później je posadzić na rabacie.
Ja swoją tackę już zostawię u mnie na tarasie, ponieważ my w Holandii już nie będziemy mieli mrozów. Dzisiejszy dzień akurat chyba był ostatnim takim najmroźniejszym dniem, a więc one tu spokojnie będą miały temperaturę od czterech do dziesięciu stopni i sobie będą spokojnie wybudzały się na wiosnę. Pamiętajcie, żeby nie przelewać tej tacki wodą. Ja je podleję raz i później podleję je tylko i wyłącznie wtedy, kiedy zobaczę, że woda zaczyna wysychać. Kiedy już będziemy mieli sprzyjające warunki do posadzenia naszych jaskrów w ogrodzie, sadzimy je na głębokości od pięciu do siedmiu centymetrów w maksymalnej odległości piętnastu centymetrów. Ja je swoje jaskry trochę posadzę gęściej, ponieważ ja lubię taki look i mi to wcale nie przeszkadza. A więc nasze jaskry zaczynają się powoli budzić do życia, więc chyba czas najwyższy, e, omówić sprawę zimowania jaskrów w ogrodzie. Ponieważ jakiś czas temu, omawiając, e, wysiew zimowy, omawiałam też pobieżnie temat mrozoodporności. Wrzucę Wam tutaj mapkę Polski z, ze strefami mrozoodporności dla przypomnienia. I jeśli mieszkacie w rejonie Polski, gdzie strefa mrozoodporności wynosi siedem oraz wyżej, spokojnie możecie zostawiać swoje jaskry na zimę na rabatach. Nie bójcie się, one nie powinny przemarznąć. Jeśli się obawiacie, to możecie je lekko zakopczykować liśćmi na zimę albo przykryć agrowłókniną, ale jaskry mają strefę mrozoodporności siedem. A więc jeśli mieszkacie w takiej strefie i wyższej, wcale ich nie musi-, nie musicie wykopywać na jesień. Moje jaskry już zimują drugą zimę, to była ich druga zima i naprawdę nie mam z nimi żadnego problemu, a nawet już zaczynają się wybudzać do życia, a to oznacza, że z jaskrów, które mam na rabacie, będę miała szybciej kwitnienie niż z tych, które teraz będę wybudzała. Jaskry są naprawdę wdzięcznymi kwiatami i super wyglądają w wazonach. Ich, y, życie w wazonach, y, ich długość przydatności do stania w wazonie może być nawet dziesięć dni, jeśli zerwiemy je wtedy, kiedy nie są do końca rozwinięte, ale ich pąki są już mięciutkie, takie jak wata cukrowa. Ja naprawdę uwielbiam to określenie, jeśli mówię o jaskrach. Więc, y, jaskry, nie bójcie się, y, zimować w swoich ogrodach i warto je hodować po to, żeby mieć śliczne bukiety na wiosnę, późną wiosnę albo wczesne lato. Mam nadzieję, że ten filmik będzie dla Was przydatny. Dziękuję za to, że mnie znowu dzisiaj odwiedziliście. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. No i oczywiście widzimy się w następnym. Cześć!